I teraz widzę ciebie i widzę wszystkich teraz. Widzisz, patrzcie, tu jest ludu.
O,
Widzisz?
Dobra, okej.
No, dobra.
O,
Widzę Brzydala w tym, w suwie. Widzę jakiegoś Łukasza XX 95.
Ja bym proponował
Widzę jajo.
organizatorzy na sam początek, a nie do środka.
Jajo.
Właśnie, Lord, trochę wyjedź pod szereg.
Jajo, widzisz mnie?
Lord was nie słyszy, on jeździ za nami, robi screena Nagrywa, więc spokojnie.
Kogo mam widzieć?
Mnie, Pumpet. Biała karera przed tobą.
Okej, dobra.
Deseba widzę, o. Murarza widzę.
Ja też widzę Deseba, widzę Dejajo, widzę Murarza, a nie, Murarza już nie widzę.
Okej.
Grazer.
Ja bym was z chęcią poprowadził, tylko ja nie znam trasy, przykro mi, kurwa nie wiem, bo bym musiał lukać co chwilę.
To znaczy stop, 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 stop. Aktualnie jesteśmy totalnie poza trasą, bo według trasy powinniśmy być tam na dole.
Znaczy...
No.
Pokaż. Ile dałeś?
To jesteśmy na obrzeżu mapy.
Tak, dokładnie.
A wiesz, że dałeś mi to 60 zł.
I teraz
Ej, zaraz mnie szlak trafi.
I teraz mam pytanie do was.
Jedzie ktoś berka?
Nie,
Jezus Maria, Nie utrudniaj.
ja mogę.
Ja jadę na berka.
Ja mogę jechać.
No to jak ktoś chce, nie róbcie sefu.
Jeden,
Dawać niki.
Fider, teraz dawaj na berka.
Ej, masakra to jest.
I w końcu zobaczyłem Pipesa.
Ej, dobra,
Dobra, może Gosia startuj, co?
Pipes,
Dobra, Didi, ruszamy, bo to nie ma sensu.
Ej, dobra, słuchać mnie, na, cicho, wszyscy. Jeżeli jeszcze przez chwilę nie dacie spokoju, żebym się spytał, to polecam bany. Dobra, to ja chcę tak.
Wow.
Pytam. Nie, serio, bo nie da się nic dogadać z wami. Nic.
Dobra, dobra.
Także chcę się spytać, czy lecimy teraz do góry, czy lecimy do tej dzielnicy tam, gdzie jest...
Lecimy do tej dzielnicy, jedziemy Prosto, Didli.
no. Czyli do Fortuny.
I cały czas obrzeże.
Okej.
Lecimy do Fortuny.
No.
Odpalamy haki i lecimy.
Dobra, dawaj.
Jesteś pewny?
I teraz mam pytanie do was. Aktualnie jesteśmy na skrzyżowaniu na autostradzie, tak?
Tak.
Tak.
No już.
No już nie. Właśnie jedziemy.
W którą stronę pojechaliście?
Do Fortuny.
Na Fortunę.
Na zachód.
Na zachód.
W lewo.
Na zachód.
Ja tutaj stoję z połową grupy.
Znaczy nie wiem, ja stoję w miejscu, także...
Na W, patrz na W.
Nie wyprzedzaj, nie wyprzedzaj.
A, dobrze, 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 dobrze.
I chuj, robi się skrzyżowanie.
No i w którą?
W lewo.
Nie czekać na niego.
Jest skrzyżowanie w lewo, tak?
No. Lord, weź mi światełka.
No właśnie.
Dobra, ja tą mapę zobaczę.
Lord prowadzi też. On mnie widzi, jedzie za nami. Bo część go widzi, a część nie.
Na sam koniec i w prawo.
Ej, powiem wam, że to nie ogarniam, masakra.
Może tak, wszyscy wiedzą, gdzie jest ta
Wszystko przez to, że to jest takie do dupy
Carbon.
W prawo, w prawo, w prawo.
Gdyby porządnie tą grę zrobili, to by bez problemku.
Dokładnie.
Nie, bo to jest tak po prostu zjebano, że przy stanie osobowym 15 osób sobie nie daje rady.
A czemu wy mówicie w prawo, w lewo, jak kurwa wszyscy w miejscu stoją? Gdzie kurwa?
Nie, bo dojeżdża do nas Dika i druga grupa, kurwa, rozumiesz?
Diki, ty jest tylko komputer, a nie betoniarkę.
Są dwie grupy są.
Pipes, po prostu weź kurwa tego TS-a ogarnij i przeczytaj to PW, bo nie wytrzymię, bo ty stoisz teraz przede mną.
Aha, znowu mnie wyjebało.
Tak, przede mną.
Kurwa, bo nagrywam.
Ja jadę z jakiejś Jakiś-
W lewo, dobra, ja poprowadzę, bo nie widzi. W lewo, w lewo, w lewo.
Ale bydło.
I teraz okrążamy fortunę, tak?
Jakiś Huawei.
A.
Okej.
Tak.
Dobra, jedziemy prosto, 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 prosto.
To mnie widzisz, to za mną jedź.
Za tobą naginasz?
DK, ja cię widzę tutaj, stój, nie ruszaj się teraz, DK, stój, nie ruszaj się teraz.
Albo drugiego nie widzę.
Trochę lorty naprzód wyjedź, no. Bo tak na środku
Ty mnie widzisz?
Tak, cicho, nie ruszaj się.
Robi screeny jeszcze w międzyczasie.
To teraz jedzie ładnie w kulturze do
Lewo.
Polska, Speed Hunter.
Co?
Naginasz, dodam cię do znajomych i akceptuj, dobra?
Deadly, my tutaj właśnie okrążamy fortunę.
No, ale ja nie mam miejsca.
To usuń kogoś.
No teraz będą usunął jak jadę.
Ja sobie własny gumbal.
Gosia,
O, Gosia!
W lewo.
Co?
Tutaj, do tunelu, do tunelu, tak jak jest na tunel.
No,
Ja się tak czasami Ja się
Nie w tą stronę, ludzie, nie, nie, stop.
Kurde, gdzie my pojechaliśmy?
To gdzie?
W drugą stronę, po zewnętrznej jak najbardziej. Spieprzyliście.
Wiem, że spieprzyliśmy.
O kurwa.
Skrótem pojechałem.
Ja bym proponował tak, prowadzący 2 metry przed nami, a my w jednej kupie, a nie to wszystko razem jedzie.
Bo ja ani nie jak wjeżdżacie we mnie, to nie widzę
Nie da się tak.
Ja tutaj z Bertonem na przodzie zasuwamy.
ani trafiku, nie widzę mapy. Jak ja mam jechać? Jadę na ślepo.
Kup sobie monitor miesiącami, to mnie wszystko widziałem.
Ej, kiedy robicie jakąś przerwę?
Tak.
Ja się muszę zatrzymać, jak są te zakręty nad Kondorą.
Ej,
To my jesteśmy wyżej.
No, tam jest taka mała wysepeczka.
Tam na tym parkingu może na szczycie.
Lewo.
Tak, tak.
Ej, Okej, poczekaj chwilę, ja ogarnę mapę.
O, może tam.
Dobrze.
Na forum.
Ej, dobra.
Ja jadę na pamięć, tyle.
Ja będziecie robili tam gdzieś postój czy coś, to weźcie powiedzcie, w którym to jest miejscu, dobra?
Nie ma problemu.
To się tepniemy, ja muszę pierw ogarnąć mapę.
A możesz mi dodać
Kurde, jaka zła. Gosia taka cicho,
Chyba jakieś nawyki z
Gosia taka cicho ciemno, raz skrótem, raz drogą.
Weźcie go do
Brawo, wrzucił spowalniacz.
Nie widzę. Boże.
Lord, weź włącz światełka.
Łeb mnie boli już.
Okej, jedziemy.
Gosia w lewo.
Ktoś was prosi,
Skrótem.
W lewo czy w prawo?
Ej, już mnie głowa tego boli, masakra.
No,
Pęka mi.
Weź apap.
Za słaby.
Ej, dobra, ale właściwie jedziemy bo to
Ej, za 10 minut zacznę się modlić, żeby ten TS padł.
O!
Jakie?
Ups!
Hałkej, trochę mnie laguje, sorry.
No zdrowie.
Ktoś tam chce, żeby...
Ej, Hałkej, ty widzisz kogoś, czy tylko mnie?
150, ale...
Hałkej, tylko mnie widzisz, czy kogoś jeszcze?
Tak, my jedziemy w dół.
Ale laga złapałem.
Będziecie mieli
Ile wy macie lat?
Ludzie!
Ha, ha, ha.
Ktoś tam chce, ja za rok idę do komunii. Ktoś tam...
Jedźcie.
W lewo, w lewo.
Ło, za rogu.
Było to wszystko wina Gosi.
Ale jak, ale...
No tak, no nie macie na kogo zwalić.
Wina tu.
Dobra, deadlift.
Ej, proponuję zrobić przerwę tutaj w tym zakolu, Gosia, słyszysz?
No dobra.
Końcówka od lata.
Ja stoję w poprzek
To właśnie tam
Na parkingu nad Kondor jak coś.
Ej,
Właśnie wjeżdżamy.
dobra. Ej, dobra,
Posłuchajcie, bo
zatrzymujemy.
No
Poczekajcie, to jadę wam tam do Jedźcie za mną jak ludzie.
Ja
Kto mnie...
Wy już jesteście kurwa daleko i w chuj jeszcze dalej, ty. A my stoimy jak kurwa kretyni.
Ja pierdolę.
Się oburzył.
My właśnie
Ogarnij.
Ej, dobra, jesteśmy w najwyższym punkcie na mapie, kurwa. No. Oni tam stoją na tym parkingu.
O,
DK, a ty nie możesz się do mnie przeteleportować.
Nie słyszę, kurwa.
Wygrałem dzisiaj silnik ultra.
Dobra, ja widzę, o.
Super.
Seryjnie.
Kurwa Sonia Tramka.
Dobra.
Dobra, czekajcie. Odpalę
Co tam tak rżemy?
Odpalę se drift moda.
Rży jak chuj.
Pawlos, okej.
Ha, ha, ha.
Koło odjebało.
Pipes, a ty już jesteś tutaj, jakby tam dojechaliście?
Dodajcie do kolegów.
Do kolegów.
Samochodami, lol.
DK, do Deadly się przeteleportuj.
No właśnie, a my jesteśmy gdzie?
A nie jesteśmy nawet...
Dobra, Gosia, jedź.
Trawa, czekaj tam.
Moja grupa ze mną jedzie.
Dobra, jadę.
Trochę się nie...
Zwolnij trochę.
To do stacji, do stacji.
No i wszyscy stoją, nie?
No i wszyscy pojechali nie w tą stronę, kurna. Dobra, jedziemy. Dawaj, Hałkej.
Hałka, hałka.
Po lewej, po lewej.
Pierwsza bekną 10 chamstwa nie
Prosto mówię.
Smacznego.
Dzięks.
Jaki trolling.
Ej, to wydaje mi się, że to więcej zabawy komentarzy ludzi niż tego.
Weź, dobra, zwolnijcie. DK.
Co?
Uwaga, Wasyl jedzie.
150, a nie 250.
Murzyn jak się ten obija. Skubany.
Riders on the
No i znowu, kurna, połowa skrótem. A nie, nie połowa, sorry. Dlatego pojechałem tylko ja, Ziutek i Gosia.
Riders on
Posrany trafik.
Ej, dobra, czemu Gosia jedzie prawie ostatnia?
Gdzie teraz?
Ej, dawajcie wszyscy zaśpiewamy.
No bo im się gdzieś śpieszy.
Co to duet, kurde?
Deadly.
Gosia,
Jesteśmy na stacji benzynowej przy wjeździe do Silverstone.
Dobre.
Tak, stacja benzynowa.
Ej, dawajcie śpiewamy. Ej. Dawajcie
Gosia więcej czadu.
Okej, dawajcie na tą stację benzynową w rogu, taka przy wjeździe na autostradę.
Dawajcie śpiewamy.
Wszyscy.
To jest trafcia.
Taki no. Tam gdzieś Iglu.
Stulcie
O,
Każdy co innego śpiewa.
Tum, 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 tum.
Niech ktoś puści, a nie.
Nie.
Jimbusa. The Jimbusa Experience.
To co, pododawacie do kolegów?
Możecie mnie dodawać, jak chcecie.
Do kolegów?
On the storm.